Wszyscy myśleli, że to będzie wieczór o tańcu. O punktach od jurorów, o skomplikowanych piruetach i o tym, kto wzniesie w górę kryształową kulę. Pomylili się. Finał Tańca z Gwiazdami stał się jedynie tłem dla znacznie większego, znacznie bardziej brutalnego i osobistego spektaklu. Spektaklu, w którym na oczach całej Polski, na zgliszczach jednego małżeństwa, narodził się nowy, publiczny romans. Główny bohater tej nocy? Nie ten, kto wygrał program. Prawdziwą gwiazdą fleszy stał się Maurycy Popiel, aktor, który właśnie zajął drugie miejsce w najpopularniejszym tanecznym show w kraju. Powinien świętować sukces. I świętował. Ale to, co uchwyciły bezlitosne obiektywy paparazzi na oficjalnym afterparty, nie było zwykłą radością. To była publiczna deklaracja, która z pewnością dotarła do jednej, bardzo ważnej osoby, jego wciąż formalnej żony. Sieć obiegły zdjęcia, które są jak gotowy materiał dowodowy. Maurycy Popiel, wciąż formalnie mąż Izabeli Warykiewicz, został przyłapany w objęciach tajemniczej, zjawiskowej blondynki. Ale to nie były przyjacielskie uściski po ciężkim wieczorze. To były namiętne pocałunki. To były czułe gesty, splecione dłonie. To było wychodzenie z klubu razem, krok w krok, bez najmniejszej próby ukrycia się przed obiektywami. Wyglądało to tak, jakby chciał, żeby cały świat to zobaczył. I teraz najważniejszy, najbardziej wybuchowy element tej układanki, który nadaje tym zdjęciom zupełnie inny, mroczny wymiar. Jego żona, Izabela Warykiewicz, złożyła pozew o rozwód z orzeczeniem o winie. Powtórzmy to głośno i wyraźnie, z orzeczeniem o winie. To nie jest zwykłe, pokojowe rozstanie dwojga ludzi, którzy przestali się kochać. To deklaracja wojny. Orzeczenie o winie oznacza, że jedna strona oskarża drugą o całkowity i zupełny rozpad małżeństwa. A te zdjęcia? Dla wielu wyglądają jak koronne dowody w tej sprawie, podane na srebrnej tacy. Więc kim jest ta nowa kobieta, dla której aktor tak jawnie ryzykuje swoją reputację i pozycję w sądzie? To nie jest przypadkowa osoba. Media szybko ustaliły jej tożsamość. To Magdalena Dwurzyńska, koleżanka po fachu Maurycego, wschodząca gwiazda polskiego kina i teatru, niedawno nagrodzona prestiżowym tytułem Rising Star 2024 rok. Piękna, ambitna, utalentowana. Idealna kandydatka na nową partnerkę u boku znanego aktora, która sama również zaczyna błyszczeć. Internet zawrzał. Z jednej strony gratulacje za finał i komentarze ładna para, z drugiej strony szok, niedowierzanie i pytania o moralność. Bo ta historia nie zaczęła się na afterparty.
Jej korzenie sięgają znacznie głębiej. Małżeństwo Popiela i Warykiewicz, zawarte w 2021 roku, jeszcze do niedawna wydawało się stabilne. Aż do jesieni ubiegłego roku. To wtedy media doniosły o rozstaniu, o tym, że aktor przestał nosić obrączkę i o tym, że to właśnie żona złożyła pozew, domagając się orzeczenia o jego winie. To sygnał, że rozstanie nie było pokojowe. Coś musiało się stać. Coś musiało pęknąć w bardzo bolesny sposób. I teraz, w świetle tych nowych zdjęć, wszyscy zadają sobie jedno, kluczowe pytanie. Czy ta nowa miłość, ten namiętny romans z Magdaleną Dwurzyńską, narodził się na zgliszczach starego związku? A może to właśnie on jest powodem, dla którego te zgliszcza w ogóle powstały? Czy Maurycy Popiel poczuł się już tak pewnie, że postanowił przestać się ukrywać? Czy to jest desperacka próba pokazania światu, że idzie dalej, że jest szczęśliwy? A może to katastrofalny w skutkach błąd, który będzie go bardzo drogo kosztował na sali sądowej? Wyobraźcie sobie tę scenę. Z jednej strony Izabela Warykiewicz, która być może w tym samym czasie siedzi z prawnikami, planując strategię na rozprawę rozwodową. Z drugiej strony jej mąż, który na oczach całej Polski całuje inną kobietę. To jest dramat w najczystszej postaci. Ta sytuacja to spektakl w trzech aktach. Akt pierwszy – ciche rozstanie i pozew o winie, który sugeruje zdradę lub poważny konflikt. Akt drugi – publiczny sukces w Tańcu z Gwiazdami, który odbudowuje jego wizerunek jako sympatycznego faceta. I akt trzeci, którego jesteśmy świadkami – publiczne obnoszenie się z nowym uczuciem, podczas gdy formalnie wciąż jest się mężem innej kobiety. Kobiety, która w tym samym czasie prawdopodobnie zbiera dowody, by udowodnić jego winę. Jedno jest pewne, taniec na parkiecie już się skończył. Ale prawdziwy dramat, ten, który rozegra się na sali sądowej i w nagłówkach portali plotkarskich, dopiero się zaczyna. Maurycy Popiel, zdobywca drugiego miejsca, właśnie stanął do walki o coś znacznie ważniejszego niż kryształowa kula, o swój wizerunek, o swoje pieniądze i o to, kto w oczach opinii publicznej i sądu wyjdzie z tego z twarzą. A wy, co o tym myślicie? Czy to odważny krok człowieka, który chce być szczery ze światem i pokazać nową miłość? Czy może to totalny brak szacunku dla żony i lekkomyślność, która zemści się na nim w sądzie? Po czyjej stronie stoicie w tym konflikcie?